Witaj piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca piękna, a to jest Minuta Piękna. I w tym krótkim filmiku opowiem Ci o moich najukochańszych perfumach i postaram się opowiedzieć Ci o zapachu, który skradł moje serce i moją duszę i po prostu jest dla mnie najpiękniejszy na świecie. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak piękniej wyglądać i piękniej żyć. Dobieram i sprzedaję luksusowe kosmetyki luksusowej amerykańskiej marki Mary Kay. Jak również rozwijam zespoły sprzedażowe tej marki, pomagam kobietom zarabiać pieniądze w oparciu o system marketingowy Mary Kay, prowadzę warsztaty piękna i pewności siebie w całej Polsce, jak również prowadzę metamorfozę online, do której bardzo Cię serdecznie zapraszam. Jeśli nie znasz jeszcze, jeśli jeszcze nie znasz tych kosmetyków, opowiem więcej w dalszej części filmiku. I dzisiaj chcę się z Tobą podzielić inspiracją do przetestowania nowego zapachu. Nowego zapachu dla Ciebie, jest to edycja limitowana i jest to zapach od Mary Kay, który nazywa się Illuminea Dreams. Personalnie jest to mój ulubiony zapach, ponieważ zawiera w sobie mój ulubiony kwiat. Jest to irys. I irys jest jednym z najrzadziej stosowanych w perfumerii zapachów. Pewnie domyślasz się dlaczego. Jest to jeden z najdroższych składników perfumeryjnych. Masło irysowe, tak zwane niebieskie złoto, jest tak niezwykłym, tak po prostu pobudzającym zmysły zapachem, że nie da się go porównać z niczym innym, ale równocześnie jest to jeden z najdroższych składników, więc jest bardzo, bardzo stosowany w perfumach i jest to jeden z głównych składników właśnie zapachu Illuminea Dreams. Nazwa Dreams sugeruje, że jest to zapach dla kobiet, które mają odwagę marzyć i mają odwagę te marzenia spełniać. I naprawdę za każdym razem, kiedy zaczynam dzień i spryskuję się dosłownie kropelką tych perfum, to czuję, jak przybywa nowa energia, jak dostaję po prostu takiej rześkości, takiej witalności, takiej siły do życia, bo jest to zapach, no właśnie, z jednej strony bardzo kobiecy, bardzo zmysłowy, bardzo głęboki, bo mamy tutaj właśnie w tych nutach głębi, czyli tych najgłębszych, czyste piżmo, białe drewno i różową sól morską, więc to są naprawdę takie bardzo, bardzo głębokie nuty, ale równocześnie jest to zapach taki bardzo orzeźwiający, bo w pierwszym takim zderzeniu, trudno się mówi o zapachu, ale postaram się to opisać, te pierwsze nuty to są właśnie takie nuty jak różowy pieprz, morela i świeża frezja, więc najpierw czujesz taki, taką iskrę świeżości, a potem pojawia się właśnie to głębokie masło irysowe, wzbogacone o konwalię i jaśmin, więc z jednej strony zapach bardzo świeży, bardzo e, kwiatowy, ale równocześnie bardzo głęboki i kobiecy.
Nie potrafię porównać tego zapachu z żadnym innym dostępnym na rynku, bo jest tak unikalny, ale jeśli chciałabyś spróbować, napisz do mnie, a dołączę do Twojego zamówienia próbkę tego zapachu. Czasami dosłownie wystarczy spryskać nim bibułkę, którą dołączam do zamówienia i często klientki piszą do mnie: Pani Marto, co to za niesamowity zapach? To jest właśnie Illuminea Dreams. Na uwagę zasługuje też przepiękne, ekskluzywne opakowanie, ciężka szklana butelka. Często światło pięknie się w niej odbija, tworząc takie właśnie tęczowe kolory, a sam zapach ma taki delikatnie miętowy, miętowy odcień. Tutaj oczywiście mamy logo Mary Kay, więc jeśli jesteś fanką niszowych zapachów, chcesz pachnieć trochę inaczej niż wszyscy, bo tych perfum nie kupisz w żadnej perfumerii i chciałabyś spróbować Illuminea Dreams, napisz do mnie, a z przyjemnością pokażę Ci mój ukochany, sekretny zapach. Oczywiście, jeśli nie znasz tych kosmetyków, to serdecznie zapraszam Cię też do udziału w Metamorfozie Online, gdzie nauczę Cię, jak pielęgnować swoją skórę, jak wykonać makijaż i wyślę Ci zestaw osiemnastu próbek naszych kosmetyków, ręcznie pakowanych, pakowanych z sercem, na trzy dni, tak żebyś mogła doświadczyć tego luksusu na swojej skórze, przymierzyć, zobaczyć. Jeśli masz problemy skórne, nie zwlekaj, zostaw komentarz Metamorfoza już dzisiaj, bo każdy kolejny dzień bez dobrze dopasowanej pielęgnacji pogłębia Twoje problemy skórne, więc jeśli chcesz poprawić kondycję skóry, napisz Metamorfoza, a ja z przyjemnością wyślę dla Ciebie zestaw próbek i będziesz mogła przejść ze mną trzydniową metamorfozę i potem zdecydować, co dalej, czy chcesz używać tych kosmetyków na co dzień, czy chcesz zostać moją klientką, a może rozpocząć współpracę i dołączyć do mojego zespołu. Zapraszam Cię do tego bardzo serdecznie. Życzę Ci najprzy-, najpiękniejszego dnia. Dziękuję, że jesteś, dziękuję, że oglądasz każdą minutę piękna, że wspierasz moje social media, to dla mnie bardzo, bardzo dużo znaczy. A tymczasem ściskam Cię, całuję, pozdrawiam i jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.